Heja wszystkim, tu Robocia Terabajtka. Bez zbędnego przedłużania zapraszam na film. Aryan Brotherhood narodziło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w kalifornijskim więzieniu San Quentin. To był czas, gdy amerykańskie zakłady karne były niemal w pełni podzielone rasowo, a konflikty między osadzonymi przybierały formę otwartej wojny. Biali więźniowie, szczególnie ci bez powiązań gangsterskich, byli łatwym celem. Właśnie wtedy dwaj skazani mężczyźni, Barry Mills i Tyler Bingham, postanowili stworzyć coś więcej niż grupę wsparcia. Zaczęli budować strukturę opartą na żelaznej lojalności i absolutnym posłuszeństwie. Na początku chodziło o przetrwanie. Ale bardzo szybko Aryan Brotherhood przekształciło się w organizację terroru, zarówno wobec rywali, jak i własnych ludzi. Wewnętrzne zasady były bezlitosne. Aby dołączyć, trzeba było dokonać zabójstwa na zlecenie gangu. To nie był klub, to była przysięga na całe życie. W szczycie swojej potęgi organizacja liczyła bezpośrednio kilkaset pełnoprawnych członków, ale poprzez afiliacje i powiązane grupy wpływ Aryan Brotherhood sięgał nawet kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy osób w więzieniach i na wolności. To ważne, rdzeń był niewielki, ale sieć wpływów ogromna. Dzięki temu gang mógł kontrolować handel narkotykami, hazard i wymuszenia nie tylko za kratami, lecz także poza murami zakładów karnych. Ich znaki rozpoznawcze to swastyki, runy S S, zielona koniczyna, szamrak, nie były tylko manifestacją rasizmu. Dla członków to był kod przynależności, coś w rodzaju pieczęci, która mówiła, ten człowiek nie ma już drogi odwrotu. Tatuaże wykonywano często prowizorycznie w celach, a ich znaczenie było znane wszystkim w amerykańskim systemie penitencjarnym. Ciekawostką jest to, jak bardzo Aryan Brotherhood potrafiło funkcjonować mimo odsiadki swoich liderów. Barry Mills przez lata wydawał polecenia z więzienia o zaostrzonym rygorze, korzystając z pośredników, listów pisanych szyfrem i zaufanych adwokatów. To pokazuje, że gang działał jak organizacja zarządzana z centrali, a nie jak chaotyczna banda. W latach dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku federalne śledztwa doprowadziły do skazania wielu liderów Aryan Brotherhood. Mills zmarł w dwa tysiące dwunastym roku w więzieniu, a struktura gangu została oficjalnie rozbita. Ale, i to jest kluczowe, ideologia i powiązania nie zniknęły. Powstały nowe grupy inspirowane dawnym A B, które przejęły część symboliki i metod działania. Dziś Aryan Brotherhood nie jest już takie jak kiedyś, ale jego legenda wciąż działa. W amerykańskich więzieniach samo wspomnienie nazwy potrafi wywołać strach i ciszę, bo przez dekady była synonimem jednej rzeczy. Jeśli gang wydawał wyrok, nie było apelacji. Historia Bloods i Crips to nie jest historia jednego gangu, to opowieść o tym, jak lokalny konflikt zamienił się w narodową subkulturę, która do dziś kształtuje muzykę, modę i język ulic w całych Stanach Zjednoczonych. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w południowym Los Angeles. Młody chłopak o imieniu Raymond Washington założył grupę, która miała chronić dzieciaki z czarnych dzielnic przed przemocą i gangami motocyklowymi. Nazwał ją Crips. Początkowo chodziło o solidarność i obronę, o coś, co miało zastąpić brak wsparcia ze strony państwa. Problem w tym, że Crips zaczęli bardzo szybko rosnąć w siłę. Wchłaniali mniejsze grupy, narzucali swoje zasady, aż w końcu stali się dominującą siłą na ulicach Los Angeles. To właśnie wtedy na początku lat siedemdziesiątych powstała odpowiedź. Kilka niezależnych gangów, które nie chciały podporządkować się Cripsom, połączyło siły.
Jednym z ich liderów był Sylvester Scott. Nową koalicję nazwano Bloods. Od tego momentu konflikt przestał być lokalny, to była już wojna o tożsamość. Crips przyjęli kolor niebieski, Bloods czerwony, ale to nie były tylko barwy, to była przynależność, deklaracja, czasem wyrok. W wielu dzielnicach Los Angeles dzieci uczyły się od najmłodszych lat, że źle dobrana koszulka to nie modowy błąd, tylko potencjalne zagrożenie życia. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych gangi zaczęły rozprzestrzeniać się po całych Stanach Zjednoczonych: Chicago, Nowy Jork, Atlanta, Detroit. Dziś łącznie Bloods i Crips to ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy członków, podzielonych na setki lokalnych klik. Każda klika ma własną historię, własne zasady i własnych liderów, ale wszyscy odwołują się do tej samej wojny, która rozpoczęła się pół wieku temu w Los Angeles. Jedną z ciekawszych rzeczy jest sposób komunikacji. Bloodsi zaczęli celowo unikać litery C w słowach, zamiast tego pisali E C K, co oznaczało Crip Killer. To nie był żart językowy, to był sposób na pokazanie, po której stronie się stoi. Najbardziej przerażające w historii Bloods i Crips jest to, że żadne z nich nie pamięta już, o co pierwotnie chodziło. Konflikt trwa tak długo, że stał się tradycją. Dla wielu młodych ludzi przynależność do jednego z tych gangów to nie decyzja, to coś, w czym się po prostu urodzili. To nie jest wojna o pieniądze, to wojna o tożsamość, która trwa od ponad pięćdziesięciu lat i nie ma żadnych oznak, by miała się skończyć. Historia M S trzynaście zaczyna się daleko od amerykańskich przedmieść. Jej korzenie tkwią w wojnie domowej w Salwadorze z lat osiemdziesiątych. Tysiące ludzi uciekało wtedy do Stanów Zjednoczonych, głównie do Los Angeles. Trafiali do dzielnic, gdzie dominowały już lokalne gangi, a nowi przybysze, bez języka, pieniędzy i zaplecza, byli łatwym celem. Właśnie w takim środowisku powstała Mara Salvatrucha, znana dziś jako M S trzynaście. Na początku była to luźna grupa młodych Salwadorczyków, którzy chcieli po prostu chronić się nawzajem. Nazwa Mara w slangu Ameryki Środkowej oznacza paczkę kumpli, a Salvatrucha odnosi się do salwadorskiej tożsamości. Problem w tym, że Los Angeles było wtedy tygłem przemocy. Żeby przetrwać, gang musiał być coraz twardszy. Z czasem M S trzynaście zaczęło budować reputację organizacji, która nie zna litości. Brutalność nie była skutkiem ubocznym, była narzędziem marketingowym. Strach miał chronić ich przed rywalami i przyciągać nowych ludzi. Dziś M S trzynaście liczy, według różnych szacunków, od trzydziestu do nawet pięćdziesięciu tysięcy członków na świecie. Działają nie tylko w U S A, ale też w Salwadorze, Hondurasie, Gwatemali, Meksyku, a pojedyncze struktury pojawiały się nawet w Europie. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech M S trzynaście jest to, jak świadomie budowali swój wizerunek. Tatuaże na twarzy i ciele nie były tylko ozdobą, były komunikatem: nie mam dokąd wracać. W wielu krajach Ameryki Środkowej takie oznaczenia praktycznie uniemożliwiają normalne życie, co jeszcze bardziej wiąże ludzi z gangiem. M S trzynaście działa w formie lokalnych klik, każda dzielnica ma własną komórkę, ale wszystkie podlegają wspólnej tożsamości i symbolice. To sprawia, że organizacja jest trudna do rozbicia, nie ma jednego szefa, którego można po prostu usunąć. Ciekawostką jest to, że amerykańska polityka deportacyjna w latach dziewięćdziesiątych nieświadomie pomogła M S trzynaście się rozprzestrzenić. Skazani członkowie byli odsyłani do Ameryki Środkowej, gdzie zaczęli tworzyć struktury od zera. W krajach wyniszczonych wojną i biedą gang rósł jak na drożdżach. Dziś M S trzynaście jest symbolem tego, jak lokalny problem może zamienić się w międzynarodową sieć przemocy, napędzaną migracją, wykluczeniem i brakiem perspektyw. To już nie jest tylko gang z Los Angeles, to marka strachu, rozpoznawalna od Kalifornii po San Salvador. Hells Angels powstali w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Kalifornii, w świecie, który nie bardzo wiedział, co zrobić z ludźmi wracającymi z wojny. Wielu założycieli było weteranami drugiej wojny światowej, mieli doświadczenie, potrzebę braterstwa i brak miejsca w cywilnej rzeczywistości. Motocykl stał się dla nich symbolem wolności, a klub nową rodziną. Na początku to była luźna wspólnota pasjonatów. Spotkania, wypady za miasto, poczucie przynależności. Ale wraz z rosnącą liczbą członków klub zaczął przyciągać ludzi, dla których prawo było raczej sugestią niż zasadą. W latach sześćdziesiątych oraz siedemdziesiątych Hells Angels zaczęli być kojarzeni nie tylko z motocyklami, ale z ciemną stroną amerykańskiej kontrkultury, narkotykami, przemocą i otwartą niechęcią do władzy. Dziś Hells Angels działają w ponad trzydziestu krajach świata, od U S A i Kanady, przez Europę, aż po Australię. Organizacja liczy około trzy i pół tysiąca pełnoprawnych członków, ale wokół nich funkcjonują tysiące sympatyków i klubów powiązanych. To ważne. Tylko pełnoprawni członkowie mają prawo do charakterystycznej kamizelki z naszywkami, to ich znak tożsamości i statusu. Hells Angels nie są gangiem w klasycznym sensie. To raczej federacja autonomicznych oddziałów, zwanych chapters. Każdy ma własne władze, własne konflikty i własne terytorium. Ale wszyscy podlegają wspólnej tożsamości i zasadom. Wstąpienie do klubu to długotrwały proces, od sympatyka, przez kandydata, aż do pełnoprawnego członka. To rytuał, który może trwać latami i wymagać absolutnej lojalności. Ciekawostką jest to, że Hells Angels bardzo pilnują swojego wizerunku. Ich logo, czaszka w skrzydlatym hełmie, jest prawnie chronione. W przeszłości zdarzały się procesy sądowe przeciwko firmom, które używały go bez zgody. Klub nie pozwala też na swobodne wykorzystywanie swojej nazwy w filmach czy książkach, każda wzmianka to potencjalny problem prawny. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych Hells Angels zaczęli być coraz częściej opisywani jako zorganizowana grupa przestępcza, a nie tylko klub motocyklistów. Śledztwa w U S A, Kanadzie i Europie wskazywały na ich udział w handlu narkotykami, wymuszeniach i praniu pieniędzy. Mimo to organizacja do dziś utrzymuje oficjalną narrację, że jest jedynie klubem pasjonatów. To, co naprawdę czyni Hells Angels wyjątkowymi, to długowieczność. Większość gangów rozpada się wraz z aresztowaniami liderów. Hells Angels istnieją od ponad siedemdziesięciu lat, bo nie opierają się na jednym szefie, lecz na strukturze, tradycji i micie braterstwa, który przyciąga kolejne pokolenia.
Happy birthday to you.
Surenos nie powstali na ulicach, oni narodzili się w więzieniach Kalifornii w latach sześćdziesiątych. Jako młodzieżowe ramię meksykańskiej mafii, La M, czyli Mexican Mafia. Za twórcę struktury uznaje się Luisa Güero Buff Floresa, który zrozumiał, że młodzi Latynosi bez zaplecza mafijnego nie przetrwają w systemie penitencjarnym U S A. Dziś Surenos to nie jeden gang, to federacja setek mniejszych gangów. Każde miasto ma swoją ekipę Surenos, ale wszystkie podlegają jednej nadrzędnej władzy, La M. Ich liczba? Szacunki mówią nawet o stu stu pięćdziesięciu tysiącach członków w całych Stanach Zjednoczonych. Numer trzynaście to dla nich coś więcej niż symbol. To kod przynależności do Mexican Mafia, litera M to trzynasta litera alfabetu. Tatuaże z trzynastką, hasła, graffiti, wszystko kręci się wokół tego numeru. W wielu więzieniach wystarczy Że strażnik zobaczy rzymską trzynastkę na twojej skórze i już wie, z kim ma do czynienia. Sureños działają jak firma z zarządem, na szczycie jest La Im, która wydaje rozkazy nawet zza krat. Listy, prawnicy, szyfry. Komunikacja działa perfekcyjnie, na ulicach są setki klik, każda ma swojego lidera, ale wszyscy płacą podatek Mexican Mafii z narkotyków, haraczy i wymuszeń. Sureños nie walczą frontalnie jak Crips czy Bloods. Oni niszczą przeciwnika systemowo. Zasadzki, noże zamiast pistoletów, ataki na rodziny rywali, brutalne egzekucje w więzieniach. Ich największym wrogiem są Norteños, północna frakcja latynoskich gangów, podporządkowana rywalom z Nuestra Familia. Ta wojna trwa od dekad i każdego roku pochłania setki ofiar. Sureños potrafią wstrzymać całą falę przemytu narkotyków tylko jednym rozkazem z więzienia. Ich struktura jest tak silna, że młodzi członkowie często nie wiedzą nawet, komu naprawdę służą. Myślą, że to tylko gang z dzielni. W wielu kalifornijskich więzieniach to Sureños decydują, kto przeżyje pierwszy tydzień odsiadki. Kiedy patrzysz na te gangi osobno, możesz mieć wrażenie, że to tylko historie o przemocy, narkotykach i pieniądzach. Ale gdy spojrzysz na nie razem, zobaczysz coś innego. Zobaczysz system. Aryan Brotherhood narodziło się z rasowego strachu w więzieniach, Bloods i Crips, z braku ochrony i perspektyw na ulicach Los Angeles. M S trzynaście z traumy wojny domowej i migracji, Hells Angels, z rozczarowania weteranów, którzy wrócili do kraju, który już ich nie potrzebował. Sureños, z potrzeby przetrwania w świecie rządzonym przez silniejszych. Te organizacje nie powstały dlatego, że ktoś chciał być zły. Powstały dlatego, że gdzieś po drodze zabrakło państwa, szkoły, wsparcia, drugiej szansy i dopóki Ameryka będzie sprzedawać sen o sukcesie, nie dając narzędzi, by go osiągnąć, dopóty te gangi będą rosły. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do obejrzenia mojego krótszego materiału omawiającego najgroźniejsze meksykańskie kartele oraz do zostawienia łapki i subskrypcji. Całuski i do następnego.